Idą święta Bożego Narodzenia. Będzie karp, będzie sałatka jarzynowa, będą pierogi z kapustą i z grzybami, będą ożywione dyskusje z rodziną na tematy społeczne, ekonomiczne, polityczne. Będą też być może śpiewane wspólnie kolendy, ale przede wszystkim będą prezenty i to o nich teraz chciałbym z Wami trochę porozmawiać. Bo nie wiem, czy wiecie, ale dostałem specjalną misję od Mikołaja i ta misja polega na tym, żeby przepytać moich redakcyjnych kolegów na temat tego, jakie produkty z oferty Huawei chcieliby dostać pod choinkę. Tajemnica korespondencji tajemnicą korespondencji, ale pomyślałem, że te propozycje są na tyle ciekawe, że chciałbym się z Wami nimi podzielić, bo być może będą inspiracją do zrobienia prezentu kogoś z Waszych bliskich, a może dla Was samych. Nie oceniamy. Ja jestem Bartek Grzankowski, a przed Wami telepolisowe listy do Świętego Mikołaja. Od dawna marzy mi się Huawei P sześćdziesiąt Pro i to nawet nie jako smartfon, ale jako aparat, który zawsze można mieć w kieszeni. Lubię fotografować i sprawia mi to dużo frajdy, ale coraz rzadziej chcę ze sobą zabierać bezlusterkowce. Z P sześćdziesiąt Pro nie miałbym już tego problemu. Faktycznie, Arek cały czas rozpływa się nad Huawei P sześćdziesiąt Pro i trochę trudno mu się dziwić. Raz, to po prostu świetny smartfon z wydajnym procesorem, bardzo dobrym ekranem, no i flagowiec pełną gębą. Dwa, znajdujący się na pokładzie aparat X-Mage to technologiczne arcydzieło. Mamy tu zmienną przysłonę, jeden z najjaśniejszych, o ile nie najjaśniejszy aparat tele na rynku, no i olbrzymi sensor o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli, który daje fenomenalne rezultaty w każdych warunkach. Z takiego sprzętu można naprawdę dużo wycisnąć. Nie wiem, czy jest jakiś pasjonat mobilnej fotografii, który nie ucieszyłby się, gdyby znalazł taką bestię pod choinką. Uwielbiam aktywne spędzanie czasu, zwłaszcza na świeżym powietrzu. Mam sporą kolekcję outdoorowych gadżetów, w tym także smartwatchy, ale żaden z nich nie ma do zaoferowania tyle, co Huawei Watch Ultimate Voyage. Komputer nurkowy i E K G w eleganckim zegarku, który nie wygląda jak monstrum z piwnicy doktora Frankensteina. Czegoś takiego jeszcze nie było i bardzo chciałbym to mieć. Nic dodać, nic ująć. Sam może nie jestem aż takim pasjonatem aktywnego spędzania czasu jak Mieszko, ale gdyby ktoś zaproponował mi Watch Ultimate Voyage albo jeszcze lepiej inkrustowaną złotem wersję Ultimate Design, to zdecydowanie nie miałbym nic przeciwko. I to wcale nie z powodu komputera nurkowego czy wyśrubowanych parametrów, a dlatego, że po prostu strasznie mi się podoba. To chyba jeden z najlepiej wyglądających eleganckich smartwatchy na rynku i podejrzewam, że na moim nadgarstku również prezentowałby się doskonale. Fakt, że wytrzyma dwa tygodnie bez ładowania, to w sumie też całkiem sympatyczny bonus.
Nie wyobrażam sobie życia bez dobrych słuchawek, więc pod choinką najchętniej zobaczyłbym Huawei FreeBuds Pro trzy. Świetny dźwięk, dobra redukcja szumów i wygodna konstrukcja. Czego więcej chcieć od słuchawek? Okej, przyznaję się. Jeśli chodzi o słuchawki, daleko mi do jakiegoś wielkiego eksperta, więc jeśli Leszek zachwyca się jakością dźwięku, no to zdecydowanie wierzę mu na słowo. Co natomiast sam mogę dodać, to to, że to jedne z wygodniejszych słuchawek bezprzewodowych, jakie miałem w uszach. No i faktycznie świetnie tłumią hałas otoczenia, co jako pracujący z domu rodzic kochanych dzieci cenię sobie chyba najbardziej. No i w ogóle wydaje mi się, że słuchawki to taki fajny prezent. W końcu znacie kogoś, kto nie lubi sobie od czasu do czasu posłuchać muzyki? Ja nie znam. Nigdy nie byłem fanem tabletów, ale od kiedy mam w domu dzieci, czasem brakuje sprzętu, z którego można by puścić dzieciom jakąś bajkę w samochodzie albo po prostu poczytać wiadomości, siedząc na kanapie w salonie. Dlatego nie obraziłbym się, gdyby ktoś sprezentował mi Huawei MatePad S E. Niedrogi, a mający wszystko, czego potrzebuję. No co mam dodać? Zgadzam się w stu procentach. Mądrze gościu gada. A tak na poważnie, w ostatnim czasie zacząłem doceniać tablet jako taki sprzęt, który zawsze jest w domu pod ręką. Nie mam zamiaru korzystać z niego tak intensywnie jak z mojego smartfona, więc nie potrzebuję tabletu z droższej półki, ale kiedy przyjdzie ochota poczytać coś w internecie albo pooglądać ulubiony serial, fajnie jest mieć do tego urządzenie z nieco większym ekranem. Szczególnie wtedy, kiedy dzieciaki okupują laptop oglądając bajki. W tej sytuacji Huawei MatePad S E sprawdza się idealnie. Ma porządny ekran o przekątnej dziesięć przecinek cztery cala, ma przyzwoity procesor, ma łączność Wi-Fi i w sumie więcej do szczęścia nie potrzebuje. Może to brzmi banalnie, ale od jakiegoś czasu staram się bardziej dbać o zdrowe nawyki, więcej się ruszać i tak dalej. Dlatego marzy mi się porządny smartwatch, taki jak Huawei Watch G T cztery, coś, co pozwoli mi mierzyć moją aktywność, sprawdzić, jak duże postępy robię i motywować mnie, żebym ruszył się z domu. No i nie będzie straszyło wyglądem, tylko sprawdzi się jako elegancki element garderoby. Nawet jeśli trzeba będzie kiedyś założyć garnitur. Opaska fitness prezentowałaby się w takiej sytuacji komicznie, a Huawei Watch G T cztery nadal robi świetne wrażenie. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dziś już chyba nikogo nie trzeba przekonywać, że smartwatch to coś zdecydowanie więcej niż tylko bajerancki gadżet, ale urządzenie, które faktycznie może być naszą pomocą na drodze do zdrowszego, bardziej aktywnego trybu życia. Ot choćby za sprawą zwykłego liczenia kroków, trybów treningowych czy bilansu kalorii. A jeśli przy okazji taki zegarek dobrze wygląda, to chyba tylko lepiej, prawda? A Huawei Watch G T cztery wygląda naprawdę zabójczo. Smartwatch dostępny jest w dwóch wersjach z tarczą średnicy czterdzieści jeden i czterdzieści sześć milimetrów.
W obydwu przypadkach dostajemy wysokiej klasy wyświetlacz AMOLED, eleganckie wykończenie i materiały najwyższej jakości. Nie dziwię się Damianowi, że chciałby znaleźć takiego smartwatcha pod choinką. Sam bym takim nie pogardził. Zawsze wychodziłem z założenia, że jak komputer, to tylko stacjonarny. Ostatnio jednak życie udowodniło mi, że są takie sytuacje, kiedy bez laptopa ani rusz. Szczególnie kiedy mówimy o sprzęcie nie tylko do zabawy, ale też do pracy. Dlatego gdyby ktoś podarował mi Huawei MateBook szesnaście S, najlepiej w topowej specyfikacji, byłbym zachwycony. I ja też. Zresztą chyba każdy, bo MateBook szesnaście S to naprawdę imponująca maszyna. To taki mały laptop z dużym wyświetlaczem, w którym producentowi udało się upchnąć najwydajniejsze procesory Intel Core trzynastej generacji z porządnym układem chłodzenia, dużą baterią i świetnymi głośnikami stereo. To maszyna, która nadaje się do wszystkiego – pisania, pracy w Excelu, przeglądania internetu. Skrzydła rozwija jednak przede wszystkim przy zastosowaniach kreatywnych. Mam tu na myśli obróbkę zdjęć, montaż wideo i tak dalej. Zresztą duża w tym zasługa ekranu, o którym też warto powiedzieć nieco więcej, bo jest nie tylko duży, ale dzięki proporcjom trzy na dwa doskonale nadaje się do pracy, a parametrami obrazu potrafi zawstydzić specjalistyczne monitory graficzne. Pozwala też na obsługę dotykiem, czego raczej nie uświadczymy w komputerach stacjonarnych. No i to wszystko udało się zmieścić w urządzeniu, które waży niecałe dwa kilo. To także robi wrażenie. Tak jak mówiłem, naprawdę trudno znaleźć powód, by nie chcieć MateBooka szesnaście S pod choinką. Posłuchaliście trochę o naszych propozycjach prezentów, teraz my bardzo chętnie poczytamy o waszych. Dajcie koniecznie o nich znać w komentarzach pod tym filmem. Natomiast jeśli któryś z produktów bardzo Wam się spodobał, to koniecznie zajrzyjcie na stronę Huawei, gdzie aktualnie trwają świąteczne promocje i można kupić ten sprzęt w atrakcyjnej cenie. Link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tymczasem dzięki za dziś, do zobaczenia i wesołych świąt!